dwudziesty dziewiąty sierpień dwa tysiące dwudziestego. Patrol społeczny wrócił na miejsce zbrodni. Sprawdzić, czy coś się zmieniło. Nic się nie zmieniło. Tak jakby jeszcze gorzej jest. O tych petów to chyba nie było. Ta gemela to wszystko zostało. To było. No jest postęp, bo kupy trochę przyschły. Nic się nie zmieniło.
Tutaj ludzie nawet srają.
No właśnie widzę, no to już do czego tu doszło, nie? No ale przybyły to nowe kupy. Złote lwy to były. Tu jakiś syf taki był, taki jest. I wszystko to pod oknami jaśnie nam panującego pana prezydenta Jacka Jaśkowiaka. Jaki prezydent, taki porządek. Czyli nie porządek, ale gemela. I tym mało optymistycznym akcentem zakończymy naszą kolejną podróż. Dziękuję.